M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Za tym wszystkim stoi Kizia Mizia?
To zdecydowanie ma sens.
Ta wyliniała przytulanka próbuje nas wrobić.
Jak twoi starsi zobaczą na Strachbumie twoje zdjęcia z laguną, to eksplodują!
Zadzwonię do nich i powiem im, że to wszystko nieporozumienie. Hej, mamo, muszę coś wyjaśnić tobie i tacie. Laguno, zaczekaj! Powtarzaliście mi, że słonowodni są dużo gorsi od słodkowodnych. Mówiliście, że są niegodni zaufania, niedokształceni i źle pachną.
Hej!
Ale że przede wszystkim są nieuczciwi. I teraz już wiem, myliliście się. Mam pewną e, przyjaciółkę i ona jest najuczciwszym, porządnym i niesamowitym stworem, jakiego znam. I jest z morza.
I co powiedzieli?
Oni nie czują tego, co ja, ale ja czuję się lepiej. To hej, e, widzimy się na treningu, zatem...
Tak, narazka, koleżko.
Wiemy, że to ty, więc się nie wypieraj.
Mojego najbardziej perfekcyjnego planu w życiu? Oczywiście, że to ja. Hmm. Zgadza się, Gulio. Balony opadną na koniec gali zakończeniowej. Jeden z nich zawiera wytworzoną z jaja gorgony ektoplazmiczną smrodobombę.
Pan paskudny pomyśli, że to my.
Dokładnie, a wtedy was wydalą.
Ale czemu?
Ponieważ gdy was nie będzie, to z łatwością przejmiemy strach skład. Szkoła będzie nasza.
Właśnie zdradziłaś nam swój plan, ale głupota!
Bo jest za późno, gala się już zaczęła.
Dalej, ruszajmy!
Nigdy im się nie uda.
Latrynka, Jack O. Męski, straszny Bolek.
Nie znajdziemy balonu na czas.
To perfekcyjne miejsce do obejrzenia pokazu.
Czuję go, wiem, który to jest. To tamten.
Super, no to wiemy, który, ale jak się tam dostaniemy?
Zróbmy to, w czym jesteśmy najlepsze. Ech. Nie sięgnę tak daleko.
Żniwiarz ponury, czy...
Pośpieszmy się, kończy nam się czas.
Hej, Franki, podaj mi rękę.
Udało się! Gulio, jak możesz teraz siedzieć z nosem w kąpie? O! Po osiemset punktów z matematyki?
Gulio, jesteś geniuszem!
Troje naszych uczniów osiągnęło najwyższy w dziejach Straszyceum wynik z testu matematycznego. Zostali oni nagrodzeni stypendium pokrywającym prestiżowy trójgonometryczny obóz wakacyjny z natychmiastowym wyjazdem.
Ciekawe, co to za trzy megakujony.